Siemaneczko, witajcie na moim kanale, ja jestem Justek, a dzisiaj gramy w hardkorową siódemkę, nowa wersja, wersja świąteczna, bo na samym końcu ostatnie zadanie to jest traf prezent. Prezent po prostu, w którym jest nagroda prezent i kto pierwszy zgarnie prezent, ten ma prezent, go wygrywa, bo to jest edycja świąteczna.
Ma prezent. To zaczyna dlaczego ja i jakie są zasady.
Nie, poczekajcie, najpierw może ja wam przedstawię całe pole gry. Zapraszam wszystkich.
A nie ma problemu.
Standardowo wkrętka z tego pola. Czajnik pokazuj jak, pokazuj. Bardzo ładnie, bardzo ładnie. Drugie pole. I teraz czajnik, jak trafiłeś, to idziesz na drugie pole. I tutaj trzeba trafić słupek, ale z piętki.
O kurczak.
No właśnie.
To nie, to ja pokażę, bo jestem królem piękny.
Dobra, no ja w piętki nie jestem taki dobry.
No.
I przejść już dwa na raz.
Okej, nie ma, ale jakby prezes trafił, to idziemy dalej, idziemy dalej. Kolejne pole, słuchajcie. Pole numer 3, to z tego kwadraciku strzelamy w okienko.
Nie ma!
No prawie, no prawie, ale lecimy dalej, lecimy dalej. Nówka też, zobaczcie, stajemy z piłką tutaj i musimy przekapkować to pole, a w tym uderzyć z woleja w poprzeczkę. Kolejne pole, trzeba trafić do tej bramki obok nas, tutaj, tylko że trzeba odbić to od ściany. No, nówka, nówka, nówka. Pokazujemy?
Ale
Ja pierdzielę. No ale bardzo blisko. No, no, bardzo dobra próba, o to chodzi. Idziemy dalej, idziemy dalej. Przedostatnie pole, trzeba stąd trafić do tamtej brameczki czerwonej. Pięknie, Nadia, pięknie, pięknie. I jak to zrobimy, to też z tego samego pola trafiamy w tamten prezent. I kto pierwszy trafi ten prezent, no to go zgarnia.
W której mamy wynajętą halę?
Tak jak w ostatnim odcinku, dokładamy kary, ułatwienia, utrudnienia, jeśli ktoś trafi poprzeczkę pręta po prostu, kiedy nie trzeba. Czyli na tym polu do poprzeczek, jak trafisz poprzeczkę, to nie dostajesz kary, ani tego, losujesz karteczki, ok?
Okej.
Losujemy, kto będzie pierwszy.
Senia, oszukanie hajs.
Nadia pierwsza.
Brzezik!
Nadia pierwsza. Czajnik. Ja. Prezes. Ostry.
Najlepszy na końcu.
Czyli Tomek.
Ale nie, jak to zostało przygotowane, że to jest dla osób prawonożnych, ja jestem lewonożny, ja składam sprzeciw. Ja chcę mieć na odwrót.
Trudno.
I to ma sens, hej.
Przecież łatwiej jest wkręcić zewniaka.
Ja chcę.
Stary, stary.
A ja chcę, żebym już miał zaliczone
<laughs> Te wszystkie nagrywki są w ogóle niesprawiedliwe. Za każdym razem mnie oszukują, za każdym razem jestem wykluczany. To jest definitywnie ostatnie moje nagrywki tutaj. Proszę pisać riposty w komentarzu.
A który ty jesteś?
Lecimy, lecimy, nie? Ty. Ajajajajaj, pierwsze losowanie. Bez butów, no okej, no czy ściągam buty. No nieźle, to nieźle jest.
Uj, prawie pręt.
Masz stare swoje piłki, stary? Aj.
Jak ja wygram, to stałam na pół i ty ze mną.
<laughs> Ale ty nie wygrasz.
Naprawdę. Wygram.
Ja mogę się z Tomkiem na to iść.
Albo ze mną.
Z tobą mogę.
Dobra. Dobra, to na pół prezent. Git. Tak, no. Okieneczko, dasz radę, stary.
No ja wiem, że dam radę, stary. O.
Aj.
Oś Y była dobra, ta X mi się trochę pomieszała.
To nie chodzi o to, żeby przekopać boisko, stary, tylko...
Aj, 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 aj. Słupek. Słabsza noga przez dwie rundy.
To tak jak ja przez cały odcinek.
No słabsza, słabsza.
No to nieźle. Kurwa.
Co? Ale czarowny.
Ale od słupka! Ale od słupka.
Dawaj, losuj.
Jak się cofnę na start, to i tak was rozwalę.
Ale wiesz, że są dwa do przodu na przykład.
Tak?
No, to też jest takie.
Wybierasz kogoś, kto ma strzelać słabszą. Ale prezes i tak stamtąd nie wkręci. Tomek jest zagrożeniem. Tomek, strzelasz słabszą nogą.
Taka sytuacja, nie?
Dać wam fory czy nie?
Nie, stary, ładuj.
No strzelaj. Ładuj.
Zobaczymy, jak jesteś dobry.
O, ładuj bardzo.
Kurde, a ja już buty mogę założyć, lol. No lepiej niż prawą, bez kitu.
Czajnika, czajnika na start, czajnika na start.
Co to?
Tak jest!
Dobra. Raz, dwa.
Zapraszamy tutaj.
Nie ma!
Kurde, no i teraz to już będę...
Ten raz miałeś farta, stary, to widać, że to jest przypadek.
A jest!
No nie!
Lepiej, żebym wylosował, stary. Wybierasz kogoś, kto ma...
Strzelać słabszą nogą.
Dobra, prezes.
Na ile kolejek?
Dwie. Ja pies!
Ale nie ma problemu, kochani, ja wrócę do was przegrywy.
Jestem. Ja.
Patrz go!
Ja!
Ale od słupka.
Na głos.
Wybierasz kogoś, kto strzela słabszą nogą. Ostry.
Okej. Ja strzelam cały odcinek słabszy, no nic to nie zmieniło.
Nie ma.
Już myślałem.
Bramka resetuje.
A, słabsza noga przez dwie kolejki.
Czyli masz dwa razy słabszą, czyli mocniejszą robisz. No bo minus i minus to plus.
Nie.
No tak.
Bo to ma 4, tak to ze słabszej.
W sumie tak. Stary czajnik tylko teraz. Stety, stety, niestety, stety.
Dwa do przodu, please. Cofasz kogoś o jedno pole.
Nikt nie jest.
Ostry jest.
Dlatego my mamy sojusz, nie? Ale już tego tym nie wie.
Że? Jak to słyszałem wcześniej, to był najbardziej satysfakcjonujący strzał przez moje ostatnie pół roku.
A jej, ale go otłukują dzisiaj, co się dzieje?
No, no ale przodu mógłbyś.
Dwa do przodu. Dwa do przodu.
Szczerze.
Czekaj. Cofasz się o dwa pola.
Przepraszam za tą.
Kurde. Szkoda.
Kurde.
Nie, nie ma problemu.
Nie, nie! Jak gość to wygra.
Nie wygram. Właśnie za dobrze mi idzie, żebym to wygrał, stary. Dobrze, mamy to?
Nie, no.
Cofasz się o dwa pola.
Stary, no to nie możesz powietrze.
Nie chwila.
Cofasz kogoś o jedno pole. Już myślałem, że siebie. Jak jesteś tylko to sorry, no nie zrobiłbym ci tego, stary, muszę cię cofnąć.
No dobra. No wiem.
No musisz, stary.
Takie zasady, wybacz.
Dobra.
Zobaczymy później.
Nie.
Strzał bez patrzenia.
Dlaczego?
O kurde. O kurde. Trafia! Trafia! Aj.
Nie ma.
Aj, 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 aj.
Myślałem, że przywitam Tomka w składzie trzeciego pola, ale niestety się nie udało.
Kurde!
Idziesz do przodu o jedno pole.
Patrz, i trafiła, i trafiła. Tak jest! W końcu! Nope. Kurde, blisko, blisko. Prezesinio, i czy teraz trafi? Wszyscy wiedzą, że raczej nie, a może raczej tak, kto wie. Oj!
Cofasz kogoś o jedno pole.
Trudniejsze, ale jak chcesz.
Ja pierdzielę. A.
Bez bólu.
Nie!
Bez bólu.
Słabszą nogą na ślepo, stamtąd zachali, k***a.
Witam Tomek w polu numer 3!
Tomek idzie na okienko.
Strzelić normalnie się skupi chłopak.
Czajnik strzela i... Niesamowite!
To jest na bank jakieś cofasz kogoś o jedno pole. Nadia?
No i trudno.
I mogę zmienić na ostrego.
Nie, ostry ta nie chce, tam idzie spokojnie, ciupcia.
Jak ja jestem na pierwszym polu, to gdzie ja mam się upsiać dalej?
Nadia.
Jestem na starcie.
Ja prawie okno by trafiłem.
Jak jesteś zamrożony na dwie kolejki.
O ja!
Nie podoba mi się.
Jeszcze czajnika nabił.
Plus jeden.
Plus jedno pole, idziesz dalej.
Kurde, idzie dalej.
Kurde, no taki bezużyteczny strzał.
Widzisz? Widzisz? Jest! Jest! Nie! Jak blisko, ale losowanie. Ktoś plus jedno pole.
Tak!
Czajnik.
Muszę być ja, dobrze!
Czajnik plus jedno pole. Plus jedno.
Plus jedno pole.
Dawaj, masz to, masz to, masz to, masz to, jeszcze trochę, jeszcze trochę, dociśnij to. Oj, oj, oj! Patrz, siedzi.
Idealnie, idealnie. I pierwszy raz mogę uderzyć lewą nogą.
Stary, jak ty to trafisz, to szacun. To szacun, jak to trafisz, naprawdę.
Otóż nie.
Ale to leciało, stary, ale to leciało dobrze.
Plus jedno pole.
Ej, cały czas blisko. Zerwał taśmę, to kara. To dwie losujesz kartki.
Poprzeczka plus jedno pole, nie trafisz minus jedno pole.
No dawaj. Dobra, prezes, odejdź. Ja pierdzielę. Zerwałeś taśmę, za taśmę też się losuje.
Mój Boże, teraz mi to mówisz.
No było powiedziane.
Aha, okej.
Jak ktoś zerwie białą taśmę, to też losuje.
Plus dwa pola, stary, i wygrywasz.
Bez...
Strzał bez patrzenia.
Okej.
Widzisz mnie? Jo, nie trafię w piłkę.
Nie.
Nie ma!
Poprzeczka plus jedno pole, jak trafisz. I zerwał taśmę.
To jeszcze raz.
No.
Poprzeczka!
Znowu, znowu. No wylosował, no, ja to mieszam.
Jak nie trafię, to nie zmienia faktu.
To minus jedno.
Już bo trafiam.
Wracasz się.
Co?
Wracasz się.
A było tak dobrze.
Nadia i czy trafi? Słupek. Ale ona na słupki gra.
Gdzieś do przodu jedno.
Do przodu jedno pole. Nie.
No dlaczego tak?
Prezes. Wybierasz kogoś, kto wraca na start.
Nie, ale prezes, wiesz, że cię nie to...
Chodźcie. Sojusz. Wchodzę z tobą w sojusz, stary.
Prezes, a teraz dopiero, teraz go bierzesz na sojusz?
No to wróć na start.
Tak. Dobra, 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 dobra.
Dobry prezes. I Jan Karamesi, Tomasz.
Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi, gol, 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 Ankara Messi, Ankara Messi!
Tomek trafia! Dasz radę. Jest! Dawaj, na okno.
Że mnie do przodu dadzą.
Nadia.
Justek, jak tam?
Ej, jak będzie pozycja, to daj mi.
Ej, Nadia trafiła, ale trafiła to okno, stary.
Pamiętaj, że cię nie cofnę.
Nas cofnie, na bank nas cofnie.
Albo pójdzie do przodu.
Jak cofnij, to cofnij ostrego, mimo że jest na starcie.
Dobra, lepiej żebyś...
Jak ja jestem na starcie.
Cofnij ostrego.
Idziesz do przodu jedno pole.
Ja pierdzielę.
Czyli jest tu gdzie...
Mami.
Ej, jedna runda i Nadia z tego, z wkrętki jest tutaj już. Ale trafiłem idealnie. Tragedia! Ja pierdzielę! Nadia trafia, dobrze Nadia.
Proszę, nie super, no nie super. Może nie cwaniacz już, co?
Teraz już się nie bawię w triki. Nie, nie cwaniaczę.
Zrób to po prostu, jak to na piłkarza przystało. Nawet podwójne od tyłu to.
Podwójna! Chociaż jedno losowanie.
A, no właśnie, no i tak czy siak musisz losować wtedy.
Za dwie poprzeczki podwójna poprzeczka była.
No tak, no ale to nie fair.
Ale to jest taki przypadek właśnie ten nierealnego zagrania, nie?
Tak, dokładnie.
Brzezik, co ty myślisz?
Nie, nie.
Ja bym losował.
Dobra, dzięki.
Losuj.
No nie, no.
I jedno do przodu i mnie przesuwasz, stary.
Masz dwie próby.
Krzysiu.
Ale z latwem teraz.
Dobra.
Człowieku, on ATW nie zrobił.
Kurde.
Kurde.
Ajajajaj!
Skończmy tę żałosną grę.
Teraz już tego. Uwaga, uciekać!
Kurwa, przepraszam, poprawię się w następnej. Jezu, no to tak kopię.
Co robi, ej?
W co ty celujesz?
Ja się nie dziwię, że prezes jest tam, jak on wali petardy.
Idziesz do przodu o jedno pole.
O, dobrze, czyli
Ostatni będą pierwszymi.
Dobra.
Teraz Nadia, teraz Nadia.
A jest.
Kurna.
Nadia trafia! Jak Nadia teraz trafi, to GG wygrywa odcinek, ty.
A Jezus Maria!
Nie ma!
Ja pierdzielę, nie trafił, a tak blisko było, tak blisko!
Widziałeś ile przecież widziałeś ile?
Widziałem.
Tyle, ile w majtkach mam.
A zobaczcie, my tutaj wszyscy jesteśmy tutaj wokół, a tam jaki biedny ostry. Biedny, jaki tam siedzi. Pewny był.
Nope. Jeszcze wyżej, jeszcze musisz.
Jest i on! Czy Tomek teraz trafi?
Z dwóch stron się mijam. Raz z lewej, raz z prawej, z lewa do prawa.
Blisko stary, blisko stary byłeś fest. Jak Tomek teraz trafi prezent, no to zgarnia prezent. Kurde.
Otóż nie.
Ja nie mogę! Jak blisko, najbliżej była, ty.
Dobra, mamy to, mamy to.
No i czajnik wygrywa. Czajnik wygrywa prezent. Wiesz coś najlepsze, stary? Że na pół jesteśmy.
Wiem.
Dobrze, dobrze.
Nowa drukarka.
Nie, nie, drukarka to nie jest. Nie wiedziałem, że są takie papiery, stary.
O kurczaki.
A to musisz szukać, tak.
Jest.
List przewozowy fakt. Ej, dawaj! Ej, złodzieju! Ej, złodzieju, dawaj to!
No bez kitu, ale on i prezes to po jednej wodzie są.
Że dałem!
Dokładnie, na pół, Krzysiu.
Tak, to ja wezmę tylko stówkę, stary.
Dałem mu!
I dwie dla ciebie, okej?
Dobra.
A Tomek jeszcze tam patrzy, czy coś nie było, jakieś te...
Patrzcie, nie ma
Ale stówy to ja ci prezes nie dam.
Da mi tam dychę, co ten.
Możemy pomyśleć później.
Dobra, ale jeszcze będzie szansa, żebyście zarobili dzisiaj, bo dzisiaj jeszcze nagrywamy inny film, który zobaczycie później na kanale. Także to dzisiaj to było wszystko. Subskrybujcie kanał, wpadnijcie na sklep po takie koszuleczki i do czajnika
I wpadnijcie do mnie, zapraszam.
Podjedźcie do mnie.
i na Instagramie do wszystkich w opisie. Siemano.